Chcesz zbudować dużą piaskarkę kabinową, ale chcesz zrobić to w sposób tani, aby uniknąć dużych kosztów, to dobrze trafiłeś. Na moim filmiku pokażę to krok po kroku. Aby zacząć, musisz uzyskać beczkę Mausera o pojemności 1000 litrów. Możesz to zrobić, kupując używaną beczkę. Następnie musisz rozciąć kratę stabilizującą beczkę na pół, aby uzyskać otwór na górze. Następnie musisz przeciąć beczkę pod skosem, aby uzyskać klapę, która może służyć jako pokrywa. Zawiasy można zamontować na górze beczki i na klapie, aby umożliwić łatwe otwieranie i zamykanie. Wewnątrz beczki należy zamontować stół z sitem, na którym będą leżały przedmioty do piaskowania. Stół można zrobić z profili metalowych. Warto pamiętać, że musi być solidny i wytrzymały, aby wytrzymać ciężar przedmiotu. Na górze pokrywy beczki można zamontować okienko, aby umożliwić obserwację podczas piaskowania. Okno można zrobić z pleksji lub hartowanego szkła, które są wytrzymałe i odporne na uderzenia. Oraz otwory na ręce, ale o tym już w drugiej części, na którą zapraszam.